Do zamontowania kratki ogrodowej potrzebna jest nam oczywiście kratka. My wybraliśmy taką o wysokości 1,80 m, zresztą to jest chyba typowy wymiar. Kratkę trzeba przymocować do słupków. Mamy kantówkę, dwa takie słupki w wysokości 1,80 m i o wymiarach 6 na 6 cm. I żeby słupki stanęły i się nie przewracały, używa się takich kotew, metalowych kotew, które wbija się w ziemię. One mają długość chyba 75 cm. Żaden wiatr nie przewróci naszej kratki, jak to ją tym zamocujemy. No i żeby przymocować kratkę do słupków, potrzebne nam są jeszcze takie metalowe kątowniki. Chociaż też można spróbować zamontować kratkę, połączyć kratkę bezpośrednio ze słupkiem i spróbujemy się do tego przymierzyć. Zobaczymy, czy będziemy używać tych kątowników. No i oczywiście potrzebne są wkręty do drewna, którymi połączymy słupki z kratką. No to co? No to zabieramy się do roboty. Najpierw trzeba wyznaczyć miejsca, w które wbijemy słupki, a później będziemy opowiadać, co dalej. Kotwę próbowaliśmy wbić w donicy, ale okazało się, że tutaj pod tą donicą jest jakieś cegły czy jakieś dno, przez które się niestety nie przebijemy, więc jesteśmy zmuszeni zamontować kratkę za donicą. Ja na razie tak wstępnie tą kotwę tu ustawię i pokażę jeszcze jedną rzecz. Jak kupujemy słupek, słupek ma wymiar przekroju 6 na 6 cm. Kotwa też jest oznaczona jako 60 na 60 mm, czyli 6 na 6 cm. Proszę, jest tutaj jeszcze taki luz, który umożliwia później złapanie pionu, tak? Czyli po wbiciu kotwy, która nie zawsze pewnie uda się ją wbić idealnie pionowo, nawet jeśli będzie trochę pochylona, to słupek będziemy mogli jeszcze ustawić dokładnie w pionie. Zabieram się za wbijanie kotwy do końca. Przy wbijaniu tej kotwy posłużę się takim kawałkiem drewna, które ustawię sobie, żeby nie uderzać w tą blachę, bo mogłaby się pogiąć. Miałem akurat tu pod ręką kawałek kantówki starej, wykorzystam ją do wbijania. To zabieram się za pracę. Do pracy. Zabieram się do pracy.
Tutaj mamy taki dylemat, czy wbijać to głębiej, czy zostawić tak jak jest. No, kotwa ma 75 cm, tak 2/3 wbiliśmy. Jak ją wbiję do końca, to kratka będzie schowana za murkiem i w sumie z tego miejsca, gdzie będzie się na nią patrzeć, będzie to pewnie dziwnie wyglądało, więc podejmujemy decyzję, że nie wbijamy kotwy do końca, kratka będzie zamontowana trochę wyżej. Jak się kiedyś wywróci, to wtedy się poprawi. Na razie zostawiamy tak. Kratka już jest zamontowana. Ostatecznie nie użyłem do przymocowania, do złączenia kratki ze słupkami tych metalowych kątowników, tylko przymocowałem kratkę bezpośrednio wkrętami do słupków w kilku miejscach. No i udało mi się to w miarę równo zrobić, chociaż tak jak się tu przyglądam, no to niestety kotwy chyba były o jakieś pół centymetra, może nawet centymetr za daleko i słupek się troszeczkę wygiął. Tu na dole jest taka szczelina, ale raczej niewidoczna, więc myślę, że mogę być z siebie zadowolony. Robiłem to pierwszy raz, nigdy wcześniej nie próbowałem. Jak na moje możliwości, to chyba wyszło dobrze. Dziękuję bardzo.